Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażemy Tobie, jak samodzielnie wymienić sprężyny w Volkswagen Golf trzy. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Poluzuj śruby mocujące koło. Zdejmij koła przednie. Użyj nasadka o numerze dziesięć. Odkręć obejmę mocującą przewód hamulcowy od amortyzatora. Użyj nasadka o numerze osiemnaście oraz klucz płaskooczkowy o numerze osiemnaście. Odkręć nakrętkę i wyjmij sworzeń dolnego mocowania amortyzatora. Użyj nasadka o numerze dwadzieścia dwa. Odkręć górne mocowanie wspornika amortyzatora. Wyjmij kolumnę resorującą. Ustaw wspornik amortyzator na prasie służącej do wymiany amortyzatorów. Użyj nasadka o numerze dwadzieścia jeden. Odkręć górne mocowanie uchwytu amortyzatora.
Zdejmij górne mocowanie, łożysko oporowe i górny talerz sprężyny. Zdejmij sprężynę. Zainstaluj sprężynę. Zainstaluj górne mocowanie sprężyny i górne gniazdo sprężyny, podkładkę i górne mocowanie kolumny. Umieść amortyzator w nadkolu i zabezpiecz go. Użyj nasadka o numerze dwadzieścia jeden. Dokręć górne mocowanie amortyzatora.
Użyj nasadka o numerze osiemnaście oraz klucz płaskooczkowy o numerze osiemnaście. Dokręć nakrętkę mocującą kolumnę amortyzatora ze zwrotnicą. Użyj nasadka o numerze dziesięć. Dokręć obejmę mocującą przewód hamulcowy do amortyzatora. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Zapisz się na kanał AUTODOC i nie przegap nowych filmików. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia.